O ukrytym wśród bagien i lasów niemieckim nazistowskim obozie zagłady w Sobiborze świat miał się nigdy nie dowiedzieć. Los zwożonych tu Żydów polskich, holenderskich czy słowackich na zawsze miał pozostać nieznany. Po wybuchu powstania więźniów i ucieczce części z nich po obozie miał nie zostać żaden ślad. Tak się jednak nie stało. Przemówili ludzie, przedmioty odnajdowane w wyniku badań archeologicznych, czy dokumenty i fotografie znajdowane w archiwach albo wśród rodzinnych pamiątek. Pozostał też sam teren. Te drzewa i ziemia są tylko na pozór niemymi świadkami machiny śmierci, jaka pracowała tutaj przez blisko półtora roku. Od maja tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego do października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w obozie zginęło blisko sto osiemdziesiąt tysięcy żydowskich mężczyzn, kobiet i dzieci. To przywracaniu pamięci o nich poświęcona jest wystawa urządzona w Muzeum i Miejscu Pamięci w Sobiborze. Choć tożsamość większości ofiar nie jest znana, to na wystawie znalazły się opisy ich indywidualnych losów, ich twarze i nazwiska. Autorzy wystawy wskazali też miejscowości, z których nastąpiły deportacje. Sercem wystawy jest gablota, w której znajdują się głównie przedmioty osobiste należące do pomordowanych. Biżuteria, zegarki, okulary. Te eksponaty są w większości anonimowe, ale czasami można wskazać miejsce ich powstania albo kraj pochodzenia. Nieliczne z tych przedmiotów należały do konkretnych osób, które znamy z imienia i z nazwiska. Ekspozycja przywołuje także świadectwa ocalałych.
Wystawa S S Sonderkommando Sobibór, niemiecki obóz zagłady tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa do tysiąc dziewięćset czterdzieści trzy ma za zadanie opisać historię miejsca, w którym się znajdujemy. Przybliżyć realia obozu, będącego centrum zorganizowanej na skalę przemysłową zagłady Żydów europejskich i umiejscowić je w szerszym kontekście historycznym. Na pierwszy plan wysuwają się tutaj źródła, świadectwa, relikty, dokumenty i fotografie. Na materiał ikonograficzny wykorzystany na was-, na wystawie składa się blisko sto zdjęć i archiwaliów. Nie sposób nie zatrzymać się przy makiecie obozu. Stoi ona naprzeciw szerokiego przeszklenia z widokiem na dawny obóz więźniarski. To miejsce historyczne jest zresztą tutaj najważniejsze. Wystawa została urządzona w otoczeniu, w którym rozgrywały się opisywane na niej wydarzenia. Dostarcza niezbędnych informacji, by się po nim poruszać. czternastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku w Sobiborze doszło do jednego z najbardziej heroicznych aktów oporu żydowskiego wobec za-, wobec zagłady. W wyniku powstania z obozu uciekło około trzystu więźniów. Jednym z przywódców buntu był Aleksander Peczerski. Zagrzewając współwięźniów do ucieczki, krzyknął: Ci z was, którzy przeżyją, niech dadzą świadectwo. Niech świat dowie się, co się tutaj działo. Dziś słowa te są mottem wystawy prezentowanej w Muzeum i Miejscu Pamięci w Sobiborze.